Później można kolejny cel zrobić na ten papryczkę Carolina Reaper.
Uhuj, uh.
Debil.
Co za chuj.
Nie, to już jest przesada. I to gruba.
No.
Później pomyślą sąsiedzi, że to, to prawdziwa kobieta jęczy w tym domu, tak?
No właśnie.
Co za debil jebany na głośniku leci. Nie, Mist oficjalnie dostaje bana na donaty na zawsze. Cwel jebany. Oficjalnie dostałeś bana na zawsze na donaty, śmieciu, na czarnej liście jesteś. Twoje donaty nie będą już wyświetlane. Nie, to już przesada była. Ty się tak wystraszyłeś?
No.
Ja pierdolę. Nie, to już było za mocne. Aż mi serce zacisło.
Trzy, dwa,
Jeden. Wypierdalasz, wypierdalasz. Aaaa. Fuck you, fuck you. Ja już wiedziałem, żeby wstać. Słyszałem to. Skurwysyn.
Ja to z Markiem sobie regularnie tam bączki puszczamy w nos, tam dupcie dajemy sobie do wylizania. Marek lubi sobie bączki puszczać, poprykać sobie fajnie. My